1500 zł udało się zebrać podczas koncertu charytatywnego na rzecz chorej Nikolki z Chrzanowa. To mniej niż spodziewali się organizatorzy.
Funky Bigos, Krzywa Alternatywa oraz Jack Band zagrali na koncercie charytatywnym w Miejskim Ośrodku Kultury zorganizowanym z myślą o chorej Nikolce Chwastarz. Pieniądze dla dziecka zbierali wolontariusze. Odbyła się też licytacja. Sprzedano monetę i filiżankę. Koncert zorganizowała Fundacja Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy, która powstała kilka lat temu z myślą o dzieciach potrzebujących wsparcia.
Ja uczę grać w brydża młodzież i dwójka z tej młodzieży lat temu kilka pojechała na obóz i z tego obozu wróciła w trójkę. To znaczy tak się stało, że ciąża im się przydarzyła i z tej ciąży okazało się, że dziecko, które się urodziło, było chore na mukowiscydozę. Bardzo mnie poprosili o pomoc, ponieważ byli to bardzo młodzi ludzie, ona lat jeszcze wtedy niespełna 18, on 21, nie wiedzieli, co z tym wszystkim zrobić. No, ja oczywiście zgodziłem się na to, żeby im pomóc. No i w ten sposób zorganizowaliśmy pierwszy koncert.
A potem już poszło. Były następne koncerty, bo dzieci potrzebujących pomocy jest dużo. Który to już jest koncert charytatywny zorganizowany przez Was?
To jest trudno policzyć, ale ja myślę, że to już gdzieś czwarta dziesiątka jest zaczęta, licząc takie mniejsze imprezy. Robimy tego dość sporo. Powiem tylko, że w ciągu najbliższych 9 dni, licząc od tego piątku, będziemy grali 5 koncertów dla 4 dzieci.
Czteroletnia dziewczynka cierpi na wodogłowie i na padaczkę lekoodporną. Dziecko znajduje się pod stałą opieką lekarzy specjalistów oraz przechodzi wyczerpującą i bardzo kosztowną rehabilitację ruchową. Pieniądze uzbierane podczas koncertu miały być przeznaczone na dwutygodniowy turnus rehabilitacyjny w Złotowie. Jego koszt wynosi 5000 zł. Już wiadomo, że pieniądze, które zebrano na koncercie, na to nie wystarczą. Mimo to rodzina czterolatki jest wdzięczna za otrzymane wsparcie. Ma nadzieję, że o chorej Nikolce nikt nie zapomni. Na to samo liczą też organizatorzy koncertu.
Niesamowita. Gdzie indziej bywa z tym różnie, ale to też trzeba pamiętać, że taki koncert to nie jest tylko zbiórka pieniędzy tu i teraz. My pokazujemy, że jest takie dziecko, które potrzebuje pomocy jego środowisku. Robimy promocję akcji 1%, wydrukowaliśmy dla Nikolki ulotki i Nikolka staje się rozpoznawalna, a to powoduje, że ludzie dużo chętniej ten 1% później dla niej przelewają. W ogóle pokazujemy, że wokół ludzi w społeczności nie są tylko piękni i szczęśliwi, ale są również ci, którzy potrzebują wsparcia i którzy są chorzy.
Chętni, którzy chcieliby pomóc temu dziecku, mogą wpłacać pieniądze na konto Fundacji Zdążyć z Pomocą. Numer konta 41 12 40 10 37 11 11 00 10 13 21 93 62 z dopiskiem darowizna na leczenie i rehabilitację Nikoli Chwastarz.